Tak wygląda ozonator drugiej generacji. Przewód spiralny od golarki, w razie czego można go schować do środka. Jako włącznik służy Sonoff. Do tego wentylator komputerowy z odzysku. No i tutaj zasilacz od starego depilatora i moduł ozonujący. A całość zamknięta w pudełku za dychę z Pepco. Przycisk od Sonoffa jest łatwo dostępny, dlatego można ozonator włączać i wyłączać bez podnoszenia wieczka, a dodatkowo można nim sterować z poziomu aplikacji, czyli na przykład wychodzimy do pracy, włączamy ozonowanie na godzinę, żeby po powrocie już było lekko przewietrzone.